Niech coś tutaj może będzie jednak. Nie, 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 nie. Woda, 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 woda. Woda, woda, gdzie jest woda? Gdzie jest woda, gdzie jest woda, woda, woda? Ja nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie chcę umierać. Nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie, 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 nie. Hej, hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Janek, a to odcinek z Minecrafta na modach. Jest właśnie już się, znaczy właśnie powoli się noc już robi, a ja wszystko sobie już powyciągałem z tych skrzynek, co tutaj były i co były też tam. Ja sobie wszystko, wszystko sobie z nich wyciągnąłem i sobie wsadziłem do tych dwóch plecaczków. I właśnie wam też pokażę, bo jak byłem w kanionie, no to znalazłem, gdzie one są. O, tutaj jest naprawa w jednym, a no, no znalazłem w kanionie, jak był resp chyba szkieletów, nie, zombiaków chyba był resp, albo w tych wagonach znalazłem, już nie pamiętam. Znalazłem Mandy, no naprawę znalazłem i znalazłem mroźny piechur dwa, czyli to jest chyba zaklęcie do butów, że jak się idzie po wodzie, no to wtedy woda zamarza. Ale ja na razie tego nie będę z tego korzystał, z tego, z tych, tych enchantów. Wezmę sobie, jak już znajdę sobie miejsce na domek, to wezmę sobie z diamentów, zrobię sobie seta, tylko że tam chyba trzeba mieć dwadzieścia pięć diamentów, z tego co pamiętam. To sobie z tego zrobię seta, jakiegoś takiego wykokszonego i sobie go ulepszę też jeszcze w Enchanting Table, czy jakoś tak to się nazywało. Ale teraz to jeszcze położę się szybko spać, bo widzę, że już jest noc. A łóżka też nie będę, nie będę rozwalał, no bo jak w razie czego jak umrę, to, to chcę mieć tutaj respa, a nie gdzieś na... E, to było gdzieś... O, wieśmaki. O kurde. <laughs> To było gdzieś tam strasznie daleko i ja tutaj płynąłem też przez morze, pamiętam, do tej miejscówy. Ale no cóż, opuszczam te miejsce. To, by, to był taki, można powiedzieć, że chwilowy domek. Nie będę tutaj nic rozwalał, może kiedyś tu przyjdę jeszcze. I pomyślałem sobie trochę i będę szedł raczej w tamtą stronę, bo tam byłem i jest cały czas ten... Nie, kurczę, szkoda, że nie mam Optifine'a. Jest cały czas ten y, biom taki z tych brzuzek, brzusk? No z tego drewna białego jest po prostu teren cały czas. I on nie jest jakoś zbytnio mega fajny, mi się tam nie podoba i też nie było jakiegoś fajnego miejsca na ten, na... No. Nie było fajnego miejsca na domek. I pomyślałem, że pójdę sobie w tamtą stronę, bo tam był gdzieś mniej więcej normalny też biom i był też biom taki e, z tymi ciemnymi drewnami, konarami tymi ciem, ciemnymi takimi. Mam tu jakiś przykład, o, z tymi, z tym świerkowym pniem. Właśnie, były takie drewna, w sumie, w sumie nawet wam pokażę, bo za niedługo tam nawet powinienem być. I znalazłem też tutaj taki fajny skrót i się prosto do wody skacze.
Tak mi się podoba. I przez długi czas też właśnie, no długi, dwa tygodnie, przez dwa tygodnie nie nagrałem żadnego odcinka, nic nie wrzucałem na YouTube, bo mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie chciało. I też były, były też święta w sumie i teraz jeszcze się znowu ferie zaczynają. Jest pierwszy dzień ferii, bo dzisiaj jest poniedziałek, tak? Poniedziałek, tak, bo wczoraj była niedziela. E, dzisiaj jest poniedziałek i w sumie życzę wam wesołych ferii i spokojnych, miłych ferii wam życzę. Dobra, o jest, przepłynąłem. I tutaj jest właśnie ten taki biom się zaczyna jakby normalny. I tam jest taki z tymi, tymi drewn, z tym drewnem takim, no wiecie, o co chodzi. I ja pójdę sobie tutaj w tą stronę, bo tam gdzieś widziałem, wcześniej tutaj tylko tak na chwilkę zaszedłem za tą górkę i tam widziałem, że tam jest coś dalej, jakieś pole czy coś. I pomyślałem, że w sumie w tamtą stronę wtedy pójdę, jak mam opuścić tamten, tamto zamieszkanie, tamto moje miejsce zamieszkania mam opuścić, no to pójdę sobie tutaj w tą stronę. I zachęcam też wszystkich do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji na kanale, jeżeli się film podoba i chcielibyście więcej Minecrafta na modach. W sumie też nie tylko na, no nie, no na modach, bo ja zazwyczaj na modach nagrywa, nagrywam. I też myślałem o tym, żeby za niedługo może zacząć nową serię z Minecrafta, może nową serię, gdzie będzie... O, o, co jest? Coś, coś ścina. Gdzie będzie więcej po prostu modów, znaczy postaram się wgrać więcej modów i wgrać też jakieś, nie wiem, jakieś różne towery czy coś, żeby się więcej działo w tym Minecrafcie i żeby więcej eksplorować. Bo w sumie tutaj jakiś kanion się nieraz zdarzy, tam jakaś wieża też była tych policjantów, nie, nie, nie wiem, to, no ja na nich mówię policjanci. Taka, no ta wieża się zdarzyła i no i tam w cave'ach się w sumie dużo też dzieje. A wełnę zbieram, bo jest potrzebna mi na plecak, jak będę, jak robię plecaki, jak robię plecak, to jest mi potrzebna wełna i skóra z tego, z... Jak on miał? Z konia, nie, nie z konia. W sumie z konia też, ale z... Z krowy właśnie. Skóra, no, no normalna skóra w Minecrafcie, innej chyba nawet nie ma. A nie, jest, z królika. Mi właśnie skóra jest potrzebna i teraz też sobie jedzonka troszkę pozbieram, bo chyba nie mam jego jakoś mega dużo. I tam też widziałem gdzieś, gdzieś dynię. O, tutaj był taki dziwny. Tam po tamtej stronie takie dziwne było, nie, nie zrenderowane do końca. Sobie pozbieram tą dynię, bo zawsze może się przydać to jak do dekorowania domu, czy coś w tym stylu, albo do zrobienia bałwanów nawet. To w sumie się przyda. A tutaj, dobra, nie są takie, bo potem trzeba, nie, trzeba, żeby miały taki, taką buzię, żebym mógł je zrobić yy, potem z nich tego bałwana, to trzeba nożycza, noży, nożycami zniszczyć.
Sobie, dobra, pozbieram, zabiję jeszcze sobie te cztery świnki. O, jakiś kajf. Zabiję sobie jeszcze te cztery świnki i będę leciał gdzieś dalej, no bo to nie ma sensu przecież ich zabijać, bo nie po to tutaj, nie po to wyszliśmy z domku, żeby zabijać świnki. No, jeszcze jedna, jeszcze jedna, dobra. I można lecieć w sumie tam w góry. No, dobra, jeszcze pozbieram tą wełnę. Ile mam tego? dziewięć, trzydzieści jeden i dyń osiem, dobra. Jest git. Nie ma na co narzekać. O, tutaj jest jeszcze jakaś po drodze, no to sobie ją wezmę. No bo zawsze się przyda wełna. Okej, to można lecieć tutaj do góry. Tylko żeby tam jakiś fajny biom był, żeby mógł sobie gdzieś jakieś miejsce na domeczek znalazł. Fajne. I nie wiem też, nie wiem w ogóle ile ta podróż może trwać. Nie wiem, może trwać pięć, dziesięć albo nawet trzydzieści minut. Bo ja właśnie bym chciał znaleźć jakieś teraz takie naprawdę fajne miejsce, bo tamte to było taka troszeczkę tragedia. Tam <laughs> taką kupę wybudowałem, można powiedzieć. I no i trochę szkła dodałem, o właśnie. To jest to, co tam zrobiłem. O, jeszcze tutaj są jakieś świnki. To je po drodze, jak już idę, to je pozabijam. Ale tylko po drodze. <laughs> Nie będę się cofał, jak jaka któraś ucieknie czy coś. A, jeszcze pozbieram w sumie. Tutaj, tutaj wełnę. Wełna się przyda. Właśnie jak mówiłem, do tych, do, do plecaków i chyba w sumie też nie tylko, ale też do łóżka. Chociaż mam już jej dużo. dwadzieścia trzy. A nie, myślałem, że coś mi się zniszczyło, bo miałem, mam takie gołe rączki. I właśnie chciałbym też e, zrobić nową serię, tylko nie wiem, za niedługo pewnie bym chciał wgrać jakieś nowe mody i nie wiem, czy na, na starszej chyba jeszcze nawet wersji będę grał, żeby było po prostu więcej modów, bo nie wiem, czy na tą wersję jest tyle modów, bo w sumie nie patrzałem. E, I będę chciał grać właśnie, jak już mówiłem, te towery i nie tylko, jakieś bodajże gremliny czy coś, albo jak, po, po prostu, żeby było więcej mobków, o, tyle powiem. Żeby było więcej mobów, żeby nie było tylko, żeby nie były tylko te podstawowe. Na przykład, nie wiem, creeper i szkielet, zombie i, w-, i jakiś pająk. Żeby też były jakieś inne. No chodź tu. I jeszcze gram właśnie na poziomie trudnym. Na trudnym gram. No bierz. To trzeba też podkreślić. Bo właśnie mi jest trochę za łatwo z nimi. Chociaż nieraz jak się jakaś taka horda zombiaków wrzuci na mnie, no to nieraz jest nieciekawie. Ale peacefula nie włączam, nie włączam, tylko staram się ich zabić. O Jezus, tutaj jest dalej znowu ten biom. Tutaj nie ma żadnego takiego fajnego miejsca, na, żeby sobie gdzieś domek wybudować. Ale mi poryty świat zrenderowało. No poryty, no dziwny świat mi zrenderowało. I tam jest znowu ten dziwny biom. Ile tutaj jest owiec w ogóle? Cały czas na, jakie, na jakieś stado owiec trafiam. Kurde.
czterdzieści jeden mam. To dużo. Zawsze się przyda. To m-, może, nie wiem, się widzimy, może jak be-, znajdę coś fajnego, jakieś, jakąś fajną miejscówkę po prostu jak znajdę, albo jak pomyślę, że będzie jakaś fajna. E, znajdę jakąś miejscówkę, znaczy no postaram się poszukać jakąś, jakąś miejscówę i może wtedy się widzimy, bo teraz tak będę sobie biegał bez sensu i zanudzał tylko, także widzimy się za chwilkę. Me! Me! O, dogaduję się z nią. To ty tak robiłaś? O, be, me. Dobra, siema. O kurczę, słuchajcie, chodząc tak sobie po tym świecie, znalazłem wioskę tych wieśmaków. O kurde, zaraz sobie ją zeksploruję, tylko nie wiem w sumie, czy nie pójść u nich spać. U nich, u nich w domku, czy nie pójść czasami spać. A tutaj jest ten kościół. W sumie dawno nie spotkałem wioski villagerów. Ostatni raz właśnie wtedy chyba nawet na odcinku, co tam u nich byłem. O, skrzyneczka jest. W pierwszym mieszkaniu już skrzyneczka. Ziemnioczki, okej, przydadzą się. I też są jakieś jabłka. I o Jezus, wszystko zasyfione. Jabłka mam, dobra, mam. To se akurat miałem, nie wiem, czy tam miejsce wolne, czy co, ale już... O, dużo ona, jeszcze tam jest jakiś domek. O kurde. No ciekawie, ciekawie. Se do kościoła teraz pójdę. Tak, to był chyba kościół, co nie? O, zarypiście, nie będę musiał iść do tego, jak to się nazywa? Do end... Nie, nie do endu. Yy, kurde, zapomniałem, jak to się nazywał, ten świat. Tutaj coś jest? Nie ma. Tutaj coś jest? Też nic nie ma. Nie będę m-, do end... Nie, nie, to nie był end. End to były tam, gdzie, gdzie są te, gdzie są yy, endermany. A jak on się nazywał? Kurde, zapomniałem, no do, tego, do, te, do piekła po prostu, o. Do piekła nie będę musiał iść. I chyba się może nawet tutaj prześpię. Najwyżej będę miał tutaj checkpointa. Wylane już w to. Okej. Można iść dalej. Sobie zwiedzę. Ile tam jest zombiaków, o kurde. Ile ich się pali? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć czy tam, czy tam sześć zombiaków jest na górze. Ja tam nie idę, wylane mam w to. Tutaj byłem, tutaj byłem. Tam z tyłu też byłem. No, nawet spałem.
O, sobie do wody wskoczę. Dobra. Jaki kot szybki. I teraz sobie pójdę tutaj. O, już zaczynają. Ha. O, o kurde. Cała zbroja. I właśnie też zabiłem szkieleta i mi dał zbroję z ochroną dwa. W sumie całkiem sympatycznie. Nie wiem, czy sobie ten kocioł rozwalić? A, se wezmę. Może się kiedyś przyda, albo chociaż tak do dekoracji się przyda. Tych nie będę już brał, już mi niepotrzebne. O, wieśmak. Masz coś? O Jezus, nie, nie dzięki. A ty coś masz? Nie, nic nie ma, bo kręci głową. Tutaj nie ma żadnej skrzynki, a szkoda. A tutaj oni też nic nie mają. Tam były też gdzieś jakieś domki, z tego co pamiętam. Y, może sobie wejdę tutaj na tą górkę. Już nie będę zbierał owiec, w sensie, że tych, no, jak to się nazywało? Wełny. Już nie będę zbierał. Oj, tam jeszcze na górę będzie trzeba pójść, tam nie wiem, może jakiś szaman czy coś, bo tak na górze tak śmiesznie mieszka, tak na odludziu jakby. Okej, tutaj, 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 tutaj. O, jest skrzyneczka, zarypiście. Co jest? O, dobra. Jest jabłuszko, są ziemniaki i są też, jak one się nazywały, te nugget, no, jak to było? Bryłka, bryłka złota. Śmieszna nazwa. Mm, teraz tutaj, nie to, to nie tutaj, to nie w tym plecaku, to tutaj, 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 tu, tu, tu i tu mięso i chyba to wszystko. Coś jeszcze się tam zmieści? To już nie. To, no tutaj wpakuję. Dobra, można lecieć dalej. Na razie nie będę sobie tego układał. O, i może sobie, może sobie nawet łóżko wezmę. Sobie łóżko zbiorę, bo się przyda, a mi się nie będzie chciało jego budować. W sensie, że łóżka mi się nie będzie chciało budować. O, tak sobie zamienię, bo nie chcę tam, bo muszę mieć mięso, żebym miał co jeść. Pójdę sobie tędy, wejdę. Ło, a w sumie to już tutaj mogłem wskoczyć. Jest parkour, le parkour. W Minecrafcie. O, tutaj dwa domki nawet. O, proszę. I <laughs> ile tych silver... Nie, jak to się nazywało? Rotten Fleszy, no właśnie. Dużo ich tutaj. A tamten nic nie miał, a ten może coś będzie miał? Oby coś miał? Nie, nic nie ma znowu. Znaczy, no w sensie, że następny nic nie ma. Ale dobra. Tylko nie wiem teraz, czy tam, czy tam iść. A tam pójdę, bo tam są jakieś góry. O, i se skoczę. Bo akurat jest takie, takie jakby jeziorko. No w sumie to bagno, bo to jesteśmy na terenie tym bagnistym. Chyba, czy jakoś tak on się nazywał. Jeszcze jedno. No zjedz do końca. Dobra. I w sumie można iść w tamtą stronę. O, jakaś górka. A to nie jest czasami te... Gdzie jest domek? A nie, on jest tam gdzieś. Bo mi się skojarzyło z tym miejscem tam, gdzie też miałem raz sobie wybudować odcinek. To jeszcze przed tym, zanim nie wybudowałem się tam, gdzie... Skąd teraz uciekłem. I tam było właśnie też takie podobne miejsce. Troszkę.
To tutaj teraz do góry. Ja sobie sprawdzę, bo tutaj może być, może być to ciekawe miejsce, naprawdę. O, tam coś jest. Tutaj jakaś... Nie, to taka łysa góra jest. Łe, to nie, jak taka łysa. Chyba nie. Nie byłoby tutaj za ciekawie. Na tej miejscówce. No nic, no jak się nic, jak się nie uda w tym odcinku, no to postaram się to poszukać poza odcinkiem. Najwyżej. I wtedy jak już znajdę jakąś miejscówkę i będę chciał wybudować domek, no to po prostu sobie zacznę nagrywać. Sobie włączę tam nagrywanie czy coś. Ale na razie chyba nawet zakończę odcinek za niedługo. Bo już trwa chyba około piętnastu minut. Czy tam nawet, nawet nie, bo wyłączyłem potem nagrywanie i potem to sobie zlepię jakoś. A tutaj to? Może? Nie. Okej, trzeba lecieć dalej. W poszukiwaniu miejsca na domek. Nie no, tak się nie będę, tak nie będę nazywał odcinka. Bo tak sobie pomyślałem w pierwszej chwili, a może tak odcinek nazwę? Nie, jednak nie. A tutaj? Tu jest tak ciekawie pomiędzy... Ło. O, a tutaj jest ten. Kopalnia jakaś. Tutaj jest tak ciekawie pomiędzy górami. Wszędzie otoczony górami. Chociaż nie, tak otoczony nie, nie, nie chcę tak być otoczony. O, jest normalny świat jakiś tam. Tam, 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 tam. Tutaj co jest? Nic tutaj nie ma. Ojejciu. O, dobra, zeskoczę. Oj, tutaj taki, taka jakby woda. Tu może, może cieka-, może, może. Tutaj? Nie. Hmm. Nie wiem, nie wiem. I gdzie, o, już tysiąc trzysta kratek od domu jestem. Ale dobra, leć, ja lecę dalej, lecę dalej w tamtą stronę. Bo tutaj chyba to nie jest zbytnio ciekawe. Tutaj, nie, nie, nie chcę na takich łysych górach mieszkać. Ja wolę tutaj gdzieś, gdzie są jakieś drzewa. Chcia-, chciałem powiedzieć, gdzie, że gdzie jest cywilizacja, ale przecież tutaj nikogo innego nie ma poza mną. I może paroma wieśniakami. <laughs> Może ktoś jednak tam żyje gdzieś daleko. Nie no, wątpię. O nie, pali się, pali się. W ogóle lawa, skąd ona tutaj? Ja ją zniszczę szybko. Ale mam lagi już. Czuję, bo się coś pali właśnie. I przez to mam lagi. Daj tam. Co jest? Dobra. O nie. A to ta lawa się zrenderowała chyba przypadkowo, no bo dopiero teraz i patrzę, że się rozlewa. Żeby ona lasu nie zapaliła, właśnie. Już zapaliła. Bo ja nie chcę, żeby to się tutaj potem schajcowało wszystko. Niech coś tutaj może będzie jednak. Nie, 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 nie. Woda, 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 woda. Woda, woda, gdzie jest woda? Gdzie jest woda, gdzie jest woda, woda, woda? Ja nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie chcę umierać.
Nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie, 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 nie. Proszę, woda, woda, jest woda, jest woda, jest woda. Uff. Jezus Maria, już myślałem, że ja umrę. Ja nie mogę, będę musiał coś sobie też zrobić, jakieś enchanty na odporność na ogień. Dobra, mam tutaj jeszcze dziewięć tych steków. To ja je sobie wezmę. Kurde, oj, tutaj się wszystko zaczęło palić. Jezus Maria. Szybko, bo to wszystko zaraz spłonie. Dobra, może to już rozwalę. Nie, dobra, ja stąd idę, wylane w to. Niech się pali. Najwyżej spłonie las. Ja lecę sobie dalej, ja sobie szukam miejsca na domek. O, jakieś, jakaś zmiana drzewa, w sensie, że jakiś inny biom, jakiś biom się tutaj wgrał właśnie. Się pomieszał. Chociaż tutaj, taka, tutaj taka polanka, to jakieś góry. Hmm, ciekawe miejsce. Ale lecę dalej. No ciekawe miejsce, ale <laughs> lecę dalej, no cóż. Gdzieś, może na jakiejś takiej, jakby, jakby było właśnie takie miejsce jak tutaj, tylko żeby była jakaś taka dupczasta góra, bo chciałbym sobie zbudować jakby taki e, domek, chat, wie, chatka taka na nodze, jak chatka wiedźmy, coś w tym stylu, o, coś w tym stylu, taka chatka wiedźmy jakby. Chciałbym zbudować sobie, bo mi się po, po, ta budowla w sumie podoba. Ale kurde, no nie mogę znaleźć żadnej właśnie takiej górki. Dobra, to ja może, ja może w sumie w tym miejscu sobie zakończę odcinek. Ja sobie poszukam poza odcinkiem jeszcze dalej jakiegoś fajnego miejsca, może mi się coś uda znaleźć. Jeśli chcecie, żebym nagrywał więcej Minecrafta, strzelajcie łapeczki w górę, możecie, zachęcam też do zapi- napisania jakiegoś komentarza, zostawienia subskrypcji na kanale, miłych ferii, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, cześć!
One, two, three, four, five, six, seven, eight.